Ben Sweetland, Bogać się kiedy śpisz. Tytuł oryginału Grow Rich While You Sleep. W tłumaczeniu Piotra Obmińskiego. Od tłumacza. Przy tego typu tłumaczeniach okazuje się, jak inne znaczenie mają niektóre słowa w różnych językach, co czasem naprawdę czyni sprawę wiernego przetłumaczenia bardzo trudną, jeśli to jeszcze ma w miarę zgrabnie wyglądać. W przypadku tej książki pewne trudności były z przetłumaczeniem słowa mind, które oznacza psychikę, ale także umysł. I właśnie umysł wydaje się być przeważnie bliższym tego, co autor ma na myśli, pisząc mind. Dlatego też najczęściej tak to tłumaczyłem. Jednak być może warto pamiętać, że kiedy czytasz umysł, może chodzić o psychikę, albo też obie te rzeczy naraz. Czasem nawet czułem się zmuszony w tłumaczeniu uwzględniać oba znaczenia. Na przykład tłumacząc mind jako umysł i charakter, kiedy akurat o to autorowi chodzi. Podobny, choć na szczęście nieco mniej poważny problem jest z takimi angielskimi słowami jak enterprise, co oznacza zarówno ogólnie przedsięwzięcie, jak i całkiem konkretnie biznes. Tak samo jest ze słowem idea, które to samo oznacza po polsku, ale często znacznie bardziej adekwatne jest proste słowo pomysł. W wielu przypadkach obiektywnie najlepszym i najnaturalniejszym tłumaczeniem byłoby dusza czy duch, ale w tego typu tekście obawiałem się, żeby to mogło zasugerować jakieś mistyczne, nadzmysłowe treści, których tu przecież wcale nie ma. W każdym z tego typu przypadków starałem się zastosować tłumaczenie, które mnie wydawało się najbardziej adekwatne. Ale być może warto pamiętać o fakcie, że świadomość tego drugiego znaczenia może nam w niektórych przypadkach pozwolić lepiej zrozumieć intencje autora. W trakcie lektury należy pamiętać, że pierwsze wydanie tej książki ukazało się jakiś czas temu, więc pewne realia znacząco się zmieniły. Na przykład w wyniku inflacji zmieniła się wartość dolara. Jak ta książka pomoże ci się wzbogacić? Przygotuj się na wspaniałe przeżycie. Czegokolwiek byś w życiu nie pragnął, ta książka ukaże ci sposób sprawienia, byś to osiągnął. Mogą to być pieniądze, wpływy, miłość, szacunek ludzi, ich podziw.
Którakolwiek z tych rzeczy, albo wszystkie razem, staną się twoje w obfitości. Ten sposób na zdobycie bogactwa jest uniwersalny. Przyniósł już bogactwo ludziom najprzeróżniejszych zawodów w wielu częściach świata. Nie zależy on od twojego wykształcenia, pochodzenia czy szczęścia. Zależy od najbardziej istotnej, najgłębszej, myślącej części ciebie. Rozejrzyj się, a zobaczysz, jak niewielu ludzi naprawdę wie, kim są albo dokąd zmierzają. Nie mając określonego celu, nie potrafią nawet dokonać rozróżnienia pomiędzy tym, co dla nich dobre, a co złe. Jeśli jesteś właśnie taki, nie martw się. Ta książka to zmieni. Rozpocznij od zdania sobie sprawy z tego, że jesteś lepszy, niż świadomie myślisz. W istocie, jeśli już wiesz, jak chciałbyś wydać masę pieniędzy, jesteś spory kawał przed większością ludzi. Zanim skończysz czytać tę książkę, będziesz raz na zawsze wiedział, jak rozpoznawać swoje prawdziwe życiowe cele, niezależnie od tego, co inni ludzie na ten temat chcą ci wmówić. Jak poznawać swoje prawdziwe ja, twe autentyczne zdolności i złoża ukrytych talentów. Jak zdobyć poczucie niewzruszonej pewności siebie, jak nabrać cech, które sprawią, że ludzie zaczną z przyjemnością pomagać ci osiągać to, czego pragniesz. Jak odnaleźć i utrzymać w świadomości pełny, wyraźny, wspaniały obraz własnego sukcesu i rozwijać go każdym swym słowem i uczynkiem. Kiedy to, co robisz, nabiera wymiernej wartości, pamiętaj, że posiadasz nie tylko to, co daje się kupić, ale także głęboką wewnętrzną satysfakcję pochodzącą ze świadomości, iż czynisz swe życie tym, czym pragniesz, by było. Bogacenie się w sposób naprawdę ciebie wyrażający to chyba najbardziej konstruktywna, najzdrowsza, najdonioślejsza rzecz, jaką możesz ze sobą uczynić.